Nina, blat nie wytrzyma, nie jest gotowy na
taką akcję.
Kuchnię znajdziesz w komforcie i wnet nasycisz
satysfakcję.
Hanna, kran to fontanna w twojej łazience.
Zbędna atrakcja.
Z kranów komfort jest znany, płynie z nich czysta
satysfakcja.
Marta, podłoga zdarta, już nie odmłodzi jej
pielęgnacja.
Parkiet, a może panel, komfort to pełna
satysfakcja.
Ala, coś tu się wala, już nie ogarniasz
swoich kreacji.
Szafa, prosto z komfortu, zapewni pełnię
satysfakcji.
Ula, przez remont gula, czego ci trzeba?
Ewakuacji.
Wybór i pomoc w komfort cię doprowadzą do
satysfakcji.
Wanda, w łazience skandal, to zasługuje na
renowację.
Janka, zazdrości kafli, z komfortem czujesz
satysfakcję.
W komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie, w komforcie. Największy wybór. Satysfakcja.